Szczot, szczoteczki trzeba kupić. Wiadra trzeba było do, do domu nowe, do popiołu kupić. E, te, plastikowe kupiłem duże wiadro na śmiecie.
Nowe.
Nowe. Później pozimice.
Czyli coś się dzieje.
Kurwa, było po zimicy gdzieś ta położyłem, nie mam.
Poziomica?
Tak.
Gdzieś leży pewnie, no.
Leży tylko kurwa w worku i sił pojechała.
Nie. Tutaj gdzieś chyba leży.
Kurwa, ty, ty.
O tutaj chyba, ja coś kojarzę. Ona tutaj leżała?
No ja patrzyłem i nigdzie tam nie widać.
Nie ma. Ani ja, ani on patrzył.
Trzeba zobaczyć, no.
I nie ma.
No to masz, masz nową.
Wyjebała do worka i chuj. No, ale kosztuje to.
No. Wszystko, wszystko kosztuje.
20 złotych. No, to po chuj wyjebywać.
Kotlet stówę, poziomicę 20.
No.
Po chuj wyjebywać.
No to widzisz, no.
No to widzisz, ta, taką sprzątaczkę dałeś.
To nie, to nie jest sprzątaczka.
Sprzątaczka.
Nie.
Kurwa. Ją tylko dobrze zjebać i wszystko.
A wczoraj tak ładnie rozmawiałeś z nią. Chwaliłeś.
Bo ona przyjeżdża zawsze z tym swoim pierdolem. A gdyby sama przyjechała, to by dostała ją. Tak ją by dostała jak nie wiem.
No a że z nim to...
Kurwa, nic nie mogę znaleźć. Wszystko szukam.
No to... Bo porządek, no. To, a teraz w, w innych miejscach leży.
No, bo o, takie porządki to ja mam w gdzie.
O.
I na chuj. Wszystko powypierdalać. Odkurzacze dobre, kurwa, wybierać sadę, we, kurwa, wyjebała.
No gdzie jest? Stoi na szafie ten odkurzacz.
Gdzie?
O tu w przedpokoju. Rakieta ta?
Jaka rakieta? Ten baniak?
Nie, nie baniak żółty ten. No to stawialiśmy, tak? Na górę. Stoi na szafie. Torpeda, czy jak to się nazywa? No ten, co w kuchni stał odkurzacz, tak? W kuchni odkurzacz, co stał ten.
Tam dwa stali.
No i...
Taki kremowy i czerwony.
No, kre, ty kremowym wybierasz, tak?
A, a gdzie one są?
No na szafie stoi.
Na górze?
O tu na szafie, tam ryn. O, ryn. No, pokazać ci?
No.
A on wie, a on wie, co to szafa.
No tu przy zimnym pokoju ta szafa co jest, tak?
No.
On na szafie na górze leży, no.
A czerwony?
A ty pewnie też tam leży, no. No widzisz?
Kurwa, szukaj. Wszystko kurwa szukaj. Widzisz, to taka kurwa sprzątaczka.
No. Najlepiej jak stało przy łóżku wszystko, nie?
Nie, w kuchni.
Dzień dobry panie Krzysztofie, Kaborodo i wszyscy lokatorzy domku drewnianego. Łech! Przesyłam te Boże dary na pana ręce, ponieważ ja jest pan człowiekiem godnym, sprawiedliwym, akuratnym i tak dalej, i tak dalej. Łech!
Nie.
Lech.
Łech.
Podziwiam pańskie perypetie już od dawna, jeszcze za czasów odleżyny.
Łech.
<laughs> Brakuje trochę majora. Na szczęście pan Andrzej G.
Łech.
Borodo godnie go zastępuje.
O.
Lech.
Łech.
Dzie- Dziękuję za, wspo- za wspomnienie.
Więc szanowny panie G, gratuluję inwencji twórczej. Widać, że zaczyna pan kumać o co chodzi i robi pan i robi sobie kabaret z pana K. <laughs> Wpatrzcie, zna...
No właśnie, do, dobrze człowieku napisałeś.
wpatrz.
Bo kabaret robi jak chuj. Chla codziennie.
A ty co robisz, kurwa? Śpisz codziennie.
A spać można.
A kurwa byś chociaż poodkurzał raz. Nie tylko, nie tylko, wszędzie, wszędzie są.
No.
Pochuć ten wężyk za 89 zł kupiłeś.
Na zabawę.
Na zabawę, kurwa, do niczego nieprzydatny.
No.
Dobra, nieważne. W paczce znajdują się najpotrzebniejsze rzeczy.
Jak przypierdolę, to będzie...
Zamknij się, czytam teraz.
Zagnąć ci to możesz ty. Co?
No co tak za, za, za nie mówiłeś raptownie?
Ja? A ty się nie wtrącaj, śmieciu.
<laughs> O kurwa.
Tak?
Śmieciu, śmieciu to są... O, tu.
No to, te, to będziesz miał teraz śmiecia.
No.
Okej.
Nie strasz mnie.
To nie traktuj tak ludzi, kurwa.
Nie strasz mnie.
Nie traktuj tak ludzi.
A ty mnie nie, nie traktuj tak.
Ale, ale...
Jak ja cię traktuję, kurwa? Ja ci przychodzę, pomagam. Ja powinienem leżeć w domu siurkiem do góry, kurwa, nie tu siedzieć.
A co mam, kurwa, krzyczeć, tancować?
Nie obrażać go, kurwa. Dlaczego to tu leży, kurwa? Ciężko podnieść? Ja cię, kurwa, zobaczę, ja cię nauczę początku. I to szybciutko.
Bo żeby ja ciebie nie bo jak ja zajadę do twojego domu i zobaczę, to ja przynoszą będę wypierdalać.
Co ty będziesz wypierdalać, kurwa? U mnie nie ma, kurwa, co wypierdalać, a u ciebie jest.
A zobaczę. A zobaczę. Jest, kurwa, jest.
Co ty, co ty, psa wypierdolisz, to cię pogryzie.
O.
Aaron?
No, ta.
Aaron? Kurwa, ja dam życie i on do mnie będzie dobry.
To pchły cię zjedzą, z jego.
Patrz, żeby ciebie nie żarli.
No ty zgłosiłeś mnie, kurwa, za pchły.
No.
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 A też takie było zgłoszenie?
Tak, zawiadomienie poszło.
Tak?
Tak. Tak, Krzyśku, bo tak było?
Co?
Było takie zawiadomienie? Było.
To mój interes.
No. Nie, mój też.
Nie.
Ja chodziłem, kurwa, się tłumaczę.
No i dobrze, poszedł, przeszł się.
Jeszcze raz, kurwa, przez ciebie trafię, kurwa, na trójkę, to jajca dupy chcę.
To co? To będziesz, to wyliżesz sieć dla psa.
Dla psa tak, tobie nie.
A może i moje wyliżesz.
O kurwa. <laughs> Zobaczymy.
No zobaczymy.
Całość paczki dla Remka, całość paczki dla Remka, całość paczki dla Remka.
To, wszystko to samo. No zaraz, zaraz zobaczymy, co to dalej jest to. Co to to jest? Kiszonka? O, Nie, to Jolanta tego nie rozumie.
To ja wiem co to jest. Ty też wiesz?
Ja, się, ja, ja się domyślam.
Aż Krzysztof zadowolony.
A kurde, gazet. To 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 samo. A kurwa, to,
Nie, to, to jest krówki.
to się postarali.
Ale to ile to trzeba lać?
No.
No.
O.
Krzysztof się cieszy.
O. Co my tu jeszcze mamy?
O kur...
Dobra, to może już tego nie będziemy rozpakowywać, bo to zawartość tej paczki pewnie będzie taka sama do końca. No.
Ale list. Do listu do,
Nie, no to już
O, tam list jakiś jest, no.
dodać się. Ty.
to nie list. To dalej karton.
Dalej karton?
A, no to jeszcze dalszej zawartości to nie ma sensu otwierać.
A, a, a ta wódka była.
Tak.
Andrzej.
No, była, była, była.
Będziesz dziękował za taką paczkę?
No nie, no oczywiście, że podziękuję. Dlaczego mam nie podziękować? Dzięki za pamięć, dzięki za e, zawartość paczki.
Ale kto to, pan czy pani?
To? Pan Robert.
To dla pana Roberta podziękuję.
No, to dziękuję dla pana Roberta za wspaniałą paczkę, e, wspaniałą zawartość paczki też oczywiście. No, miejmy nadzieję, że e, humor panu dopisuje, bo dla nas też.
On kosi, ale wiesz.
No rano nie padało, kurwa. No ja jeździłem tu, byłem, to kurwa nie padało.
A ja rano, ja powiedziałem.
Dopiero teraz zaczęło padać.
Ja mu mówiłem, spał cały dzień. I chlał.
Tak, o, spał i siał, o.
No. A co robiłeś? A co robiłeś? Ja mówię prawdę. No. A to mi się nie podoba.
Ja rozumiem wczoraj.
Ale rano mógł kosić.
No rano nie padało, no to...
Ale rano ktoś, y, mówiłem tobie, wy, wybij kociarkę.
No. Rano mógłby kosić, kosić. Ja żyłkę kupił.
Nie,
A o- do kosiarki on ma dostęp, czy nie?
nie, bo dopiero,
Co, do kosiarki?
Tak.
Ja mogę kosiarkę być.
dopiero, dopiero, dopiero wyniósł kosiarkę jak tego, jak przyjechał e, z, z, komisari, z komisariatu.
I nóż zmieniony w kosiarce.
No to czemu ty nie dałeś mu rano kosiarki?
Ja kosę, on mówił kosa.
No to kosę znaczy, no.
No kosy, no.
Kosa wyniesiona.
Tak, kiedy, jak wróciłeś z komisariatu.
I- Nie, nie, wyjeżdżałem na komisar. Jurek wyniósł.
No, to kurde.
To, to trzeba było powiedzieć, że kosa
Kurwa, ja, ja wyniósł, powiedziałem, idź kostrawę, a kosić to kosa wyniesiona.
Co ja muszę, kurwa, na kolanach?
Dobra, jutro was kosić.
Dobrze, skoszy tą trawę.
No, potem już nie da się tego skosić, to trzeba będzie kurwa...
Tylko, tylko niech, tylko niech się do mnie normalnie odnosi, a nie tak jak do jakiegoś frajera, kur... e, co on sobie, frajera znalazł, kurwa? I że, że co ja będę, kurwa, je- jemu na przepchnięcie kurwa latał? Andrzej, idź do bramki. Andrzej, przynieś wody. Andrzej, zgaś światło. Okej, dobra. Można, można zrobić wszystko, tylko, tylko...
No to nie, no to zobacz, ale Andrzej, to posłuchaj mnie. To nie lepiej sobie wyjść kurwa i pokosić, niż jego słuchać? Nie lepiej?
Ale ja mu mówiłem, ja mu wczoraj mówiłem, daj mi kosę.
A on mówi, że ty spałeś cały dzień.
Ja zmienię e, głowicę e, z noża na żyłkę. Dobra, później, później, później.
No ale dzisiaj wystawił.
E, no tak. A dla mnie coś powiedział, że wystawił kosę? Nie.
No jak ty spałeś, to jak mógł tutaj powiedzieć?
Co?
Jak ty spałeś?
Ja nie spałem, ja, ja leżałem, e, na każde jego pytanie odpowiadałem. Nic nie powiedział, że kosa jest wystawiona.
Jurek brał piłę i mówię, Jurek, pierwszy trzeba, bo mnie pierwsze trzeba kosę wynieść. A może i piłę tak. A ja mówię, Jurek, wynieś kosę. Teraz.
Dobrze, ale to trzeba było powiedzieć.
Ale to, to powie, powiedziałeś dla jego?
Powiedziałem, że stoi kosa na podwórku.
Tak, jak deszcz zaczął padać,
Nie, rano nie padał. Jak Jurek wynosił piłę, też nie padał.
jak? A nie będzie twoja racja, zresztą tam.
No, bo nie będę się sprzeczać. Ja się odjeżdżam, mówię, Andrzej, idź koś trawę.
A ja się, a ja się sobie, a ja się z tobą nie, zam, nie ma zamiaru się sprzeczać.
Gdzieś przyjechałem, mówię, Andrzej, idź koś trawę. Zaraz, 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 zaraz. Daj poleżeć.
Bo zaraz pójdziesz do roboty, Andrzej, i kurwa ta trawa będzie, wiesz, zaraz do okien będzie sięgać.
Nie, to już jutro skoszę.
A jutro będzie futro s***.
O godzinie 12.53 napisałem do Andrzeja, zapytałem, czy jest skoszona trawa. On mi odpisał, że trawa nie jest skoszona, bo rano była mokra, a teraz pada. Więc mu napisałem o godzinie nie padało, bo wiem doskonale, że nie padało, bo jestem w Białymstoku, kurwa, i nie padało. Ściemnił mi po raz kolejny, Straci, stracił moje zaufanie i za to poniesie konsekwencje. Skończyło się.
E, To, co Jacek powiedział, prawda jest.
Proszę teraz ty, Krzysztof, się wypowiedz, co się, co, co, co się wydarzyło, bo ja tylko pisałem z nim.
I powiem tak.
Ja byłem w.
Rano
Nie skosiłem, przedwczoraj nie skosiłem, dzisiaj jest skoszone.
Pisane.
Major.
Dla wspaniałej osoby, którą jesteś. Tu łech, łech.
To dla Krzysia.
Dla Krzyś, Krzysia.
Zaraz zobaczymy komu to.
Pisze na paczce.
O, niby wysłał Wojciech Major Suchodolski, mistrz. Dobra, czytam list. Szanowny Knurze, na wstępie mojego expose chciałem Ci podziękować za cuno- cudowny content na polskim YouTube i te wszystkie wspaniałe filmiki, całe te.
Policja.
Przesyłam Ci tą biedną, lecz akuratną paczkę, yy, w której udało mi się zebrać kilka rzeczy za pieniądze zebrane mamie z portfela. <laughs> Z rzeczy w paczce jest sok Coca-Cola do rozrabiania, zegarek dla Andrzeja.
Zegarek.
Zaprezentuj zegarek.
No jest zegarek. Proszę bardzo.
O, jest zegarek. Tymbarka to oddaj, to nie tobie.
Coca-Cola to...
Nie, nie wolno tobie tymbarka.
Dla mnie.
Nie wiem.
To nie, nie zegarek wymiana.
Picie tymbark. Niewielka nawiązka pieniężna 50 zł.
No, to dla mnie.
To zaraz zobaczymy. Mo, może w portfelu.
No wszystko, masz i to.
Dezodoranty do...
No nie wiem, no.
Masz i to.
Co?
Czekaj, no on tylko...
Od... Pokazuję, co jest.
Masz, o, to, jest, to jest tobie paczka, Krzysztof.
No.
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 To jest tobie paczka.
Tylko pokazuję, co jest.
To mi wszystko.
Dezodoranty do odświeżania pach knura. Proszę spro- sprawdzić, czy zapach jest akuratny, bo jeśli nie, to mogę wysłać inne.
Wiem. To masz.
Kilka cukierków, guma do ma- malowania w sprayu, zdjęcie majora, cegła, żeby w lato drzwi do domku drewnianego nie zamykały się dla jego, portfel dla Andrzeja.
Co tutaj jest?
No.
I to wszystko.
No i to I, i wtedy możesz brać.
Poczekaj, daj dokończyć mi. Daj mi dokończyć. I to chyba wszystko z moich darów. Proszę nam odpowiedzieć na pytanie, czy major wróci do Belwederu oraz czy planuje pan wyjazd Biura Interwencji Obywatelskiej do Niemiec do majora w odwiedziny. W paczce jest jeszcze zdjęcie majora, które proszę zobaczyć i sobie przypomnieć te cudowne czasy. A zegarek i portfel tak naprawdę jest dla Krzysia Misia.
O, proszę bardzo.
Widzisz?
Przekazuję.
Tak jest napisane na tym samym dole, zobacz. Przeczytaj sobie.
Po prostu pisze do mnie, y, po prostu, y, żebym wracał do Krzysztofa. Żebym wracał do Krzysztofa. Żebym wracał, bo ogółem sami widzieliście, ile razy mu życie uratowałem. On dzięki, może nie dzięki mnie, że ogółem starałem się, a jedna osoba, właśnie ta Gośka, że po prostu ty lepiej się opiekowałeś niż Jeremek się opiekuje. Bo ty ogółem pewne rzeczy robiłeś, ale ty to miałeś ogółem pod kontrolą. Ty starałeś się, że coś się dzieje całe te, to po prostu y, coś działałeś w tym. Ale może dlatego się ogółem Krzysztof nie zgadza y, położyć się do szpitala, ponieważ y, chyba miał jakieś zaufanie do mnie. Trzeba pewne rzeczy ponaprawiać. To, co ogółem popsuliśmy.
Co się działo, Andrzej? Opowiedz ty.
Co?
No, opowiedz.
No co, Krzysiek co minuta zmieniał zdanie, gdzie ma boiler być, gdzie ma tego.
Nie, nie zmieniałem gdzie border, nie kłam, tylko ja powiem prawdę.
Nie, powiem tak, ja, ja czekaj, ja pierwszy ja powiem. Przede wszystkim boiler tu, w, który, w tym miejscu, w którym wisiał, nie może być, bo ściana nie wytrzymuje, bo jest z gliny, siatki i z czego tatuś jeszcze zrobił?
E, Nie, ta ściana tylko drewniana jest.
O, ta, ale ta.
No drewniana, ale z cięższych belek i tak dalej.
Drewniana, tak? Belek. Pilśni chyba.
Nie. A po wierzchu poszła pilć, pilć te tylko, <clears throat> wiesz, i była pomalowana.
Szpilcznie, no.
I, I co? W tym miejscu boiler nie może być, więc został przeniesiony na drugą stronę. Jest przenoszony na drugą stronę.
No.
I poszła, była wojna o to.
Je, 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 tak, bo Krzysiek sobie zażyczył, żeby ten, żeby koło okna. Ra, po pierwsze, okno by się nie otworzyło, wtedy jakby boiler w rogu był, a dwa, że przepisy y, tego zabraniają.
E, Przepisy chu- przepisami,
A, nie, no tak, oczywiście. E, tego. E, w razie kontroli, nawet e, z MOPS-u, jak przyjadą, zob- jak przyjadą, zobaczą,
to co? A jak e, wisiał stary boiler i przyjeżdżali, wchodzili i nic na boiler nie mówili? No.
ale, ale, ale to było po staremu robione.
Wiele razy wchodzili do łazienki, patrzyli.
Bo to jak było zrobione kiedyś, to tak mogło zostać.
A teraz
Tak samo jak masz tam, y, w samochodzie tablice czarne, rejestracyjne, tak?
tak.
No.
To jak jeździsz, to możesz dalej na nich jeździć.
Nie.
A teraz już takich nie dają.
No nie.
No.
Na czarnych nie możesz jeździć.
Możesz.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Kudak tak, tak. No czekaj.
Ha! Ha! Lech!
Awantura.
Awantura była i...
To możecie robić, to nie. To nie zamontujecie kabiny, to czego, to nie, to nie przywiercicie ściany, bo my chcieliśmy wyjść, przywiercić do małego pokoju i tak jak tam zrobić, nie?
No.
Na śruby.
Ale teraz poszło inaczej, e, że poszli pod spód. Sporniki. Pojechaliśmy do Ka- e, Castoramy. E, na wkręty inne. Deski grubsze jeszcze poszli. Trz- Będzie trzymać się tip-top.
No.
Można było tak zrobić, można, ale
A to po ch- tyle było krzyku. Ile do mnie dzisiaj razy dzwoniłeś? Ja mówiłem, że jak w robocie to nie odbieram.
To już tego,
a to musisz odbierać.
A ja nie mogę wtedy.
To przez nogę.
No.
I dalej możesz.
żeby nie, żeby, żeby nie ta kłótnia, to do tej pory to by wyleciała ciepła woda.
Bo jak nie, to ja tą laskę wezmę marszałkowską i w dupę dam.
Nie wolno tak Krzysztof robić, no.
No cztery godziny.
Ale kto tutaj jest tym? Kto tutaj robi? Ty robisz, czy majster robi?
A przepraszam, a, a, a kto tu właścicielem jest?
To, że właścicielem to jesteś ty.
No i Sławek powiedział, słuchaj tylko Krzyśka.
Komu powiedział?
No majster i dla mnie. No.
Żebyś ty słuchał Krzyśka?
Nie, majster słuchał mnie.
No, ale to jak będziesz tak wymyślał, to on tu będzie kurwa dwa lata siedział.
A niech i pięć lat siedzi.
No to ty płać za hotel je- dla jego.
No.
Za hotel płać.
A ja nie uzgadniałem o tym, uzgadniał Sławek.
No to je... No to posłuchaj.
Ja słucham.
On już siedzi ponad dwa tygodnie, chłopie, tutaj.
A mnie to wiesz.
No jak to, co tobie to wiesz? Tobie nie przeszkadza to? Że, że tyle czasu?
Co? A on u mnie na mieszkaniu siedzi.
No to nie siedzi, ale będzie siedział jak chcesz, jak będziesz tak wymyślał.
Ja nie wymyślam. Jak majster dobry, od razu przychodzi, mówi tak i tak, tak i tak.
Ale tak było przecież, powiedział, tak będzie, tak będzie, tak będzie. A ty zaraz jakieś zmiany, to, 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 to.
Nie. On powiedział, że nie, nie, nie.
Boiler nie zdejmujemy, cicho, cicho, nie.
Majster, cicho!
Boilera nie zdejmujemy, bo nie, ma zostać. Po trzech, czterech dniach przychodzisz, kurwa, boiler zdjąć.
No. No i, i, i stąd,
I no, no tak to jest, no.
No.
i stąd yy, tak się przyciąga, przyciąga ta robota, no i...
Bo już pomyślałem, chuj, zdejmujcie wolę. Ale to trzeba było odkręcić normalnie, a nie piłować, kurwa, śruby.
A, dzi- a dzisiaj krzyczałeś, że z powrotem ten boiler ma być zamontowany. No i co?
No.
Ale poszedł boiler nowy, ale na inną ścianę i bardzo dobrze.
No i od początku był, od początku tak, no właśnie.
Ale o to, o to, o to chodziło, żeby na tą ścianę.
To niech chuj. Powiem tak. Dobry majster to jest mieści i ten boiler i ten był.
To ty byś tam nie wlazł już potem.